Hejka, tu View. I love you. Powiedzmy, że jak się nie załamuję, to oburzam. Na to, jak w XXI wieku młodzi dorośli i nastolatki definiują sumienie. Taką wartość jak sumienie. A także w tym przestarzałe lektury typu Macbeth, gdzie autor uważa, że przez sumienie popełnia się samobójstwo. Co akurat jest totalną bzdurą. Zacznijmy od banalnego przykładu. Załóżmy, że właśnie ukradłem albo ukradłaś, albo ja ukradłam znajomemu coś cennego. Daję za przykład cokolwiek. Moim przykładem będzie długopis. Mam go u siebie jakiś czas i nie chcę go oddać. Najpierw to olewam, po jakimś czasie myślę, że to kradzież i wypadałoby oddać. Do tej pory te myśli to właśnie nasze sumienie. Na podstawie tego, co wiemy, czyli to, co nauczyli nas rodzice, kościół czy szkoła, na temat tego, co jest złe, a co jest dobre, to jest właśnie sumienie. Wiedza to wszystko, co wiemy ogólnie. Wiedza, nie sumienie, wiedza. To, co wkuwaliśmy, zapamiętaliśmy z życia, wszystko razem jako wspomnienia, jako wypełnione pamięci długo i krótkotrwałej. Natomiast sumienie to wiedza o tym, co w tym wszystkim, w tych wszystkich wspomnieniach w pamięci, to co wszystko mamy, jest dobre, a co złe. To jest takie rozdzielanie. To jest tak jak oddzielanie plusów od minusów. Białego od czarnego. Układanie kolorystycznie ubrań. Sumienie jest świadkiem sprawy, a nie obrońcą czy oskarżycielem. Mówi, co wie i nie ocenia. Tym potępieniem czy usprawiedliwieniem zajmują się nasze własne myśli. Bardzo dokładnie to udowadnia ten jeden werset z Biblii. Rzymian 2:15. Oni to ukazują działanie prawa wpisanego w ich sercach, za poświadczeniem ich sumienia i myśli wzajemnie się oskarżających lub też usprawiedliwiających.